Witam Cię serdecznie, trzydziesty ósmy dzień cyklu sto dni do zmiany działającej mamy. Każdego dnia się zmieniasz i stajesz się zupełnie nowym człowiekiem. To jest bardzo fajne, to jest po prostu fantastyczne. I każdego dnia Twoim zadaniem jest też, abyś siebie doceniała. Tak, doceniaj siebie, doceniaj swoją atrakcyjność, ponieważ poprzez to, kim się stajesz, jesteś dla ludzi coraz bardziej atrakcyjna, coraz więcej ludzi będzie chciało być naokoło Ciebie, coraz więcej ludzi będzie się do Ciebie odzywało, ale też prosiło o pomoc. I najważniejsze, co jest teraz w Tobie, to fakt, że jeżeli zaangażujesz się w pomoc, to robisz to zupełnie bezinteresownie. Niezależnie od tego, czy to jest mała rzecz, którą ktoś chce osiągnąć, czy to jest duża rzecz. To, co jest w Tobie w środku, jest też na zewnątrz. Dlatego coraz więcej ludzi będzie się do Ciebie zwracać. Będziesz coraz bardziej taką osobą charyzmatyczną, nawet jeżeli boisz się tego słowa, będziesz się stawała liderką społeczności. Odbije się to też pozytywnie na dzieciach, bo będziesz dla nich przykładem, będziesz po prostu pierwszą liderką swojego dziecka. Powodzenia!